Dzisiaj po raz pierwszy przed Państwem zostanie w naszym programie wyrecytowany wiersz. Wiersz napisany specjalnie na tę okazję przez kolegę w trzeciej klasie szkoły podstawowej. Kolega od tego czasu marzył, aby gdzieś publicznie z wierszem wystąpić. Dzisiaj wreszcie się zdecydował. Przed Państwem autor i recytator w jednej osobie. Kolega Ryszard.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa, po czym idzie na tłusta oliwa.
Rysiek, Rysiek, co to jest? Co ty wygadujesz? Co ty wygadujesz?
Stoi i... Nie denerwuj się, to nie o tobie. <laughs> Stoi.
No to akurat wiem, poczekaj. Ja znam ten wierszyk, to nie jest twój.
Mój.
Nie twój.
Mój.
Nie twój.
Mój charakter pisma.
Ciekawe.
Zgrabne literki.
Zgrabne kulfoniki. Może do kamery pokaż jeszcze, jakie zgrabne.
Sam pokaż do kamery.
Żyrafa pisze się przez rzecz z kropką.
A tu są dwie żyrafy.
Się zastanów, w jakiej ty mnie sytuacji stawiasz.
Sam wyszedłeś za tego przepierzenia.
Ja wyszedłem, bo miałeś swój wierszyk mówić.
To jest mój.
To nie jest twój, to jest ten.
Mój.
Wszyscy wiedzą, czyj to wiersz. No co się kłaniasz? To jest Jan Brzechwa, parowóz.
Siek! To jest Julian Tuwim.
A co ja powiedziałem?
Bo ty powiedziałeś Jan Brzechwa.
No tak.
Co tak?
No to Julian Tuwim, pseudonim Jan Brzechwa. No. Parowóz.
Parowóz, pseudonim Lokomotywa. Przed państwem wybitny znawca literatury i kolejnictwa. Kolega Wiesław. Brawo! Prima aprilis!
Poczekaj, Rysiek, nie wychodź. Zostań. To ja mam niespodziankę dla państwa przede wszystkim, a także dla ciebie, Ryszard. Wiersz przed państwem za chwilę zatańczy słynny choreograf, tancerz i nasz prima balerin, kolega Ryszard.
Nie, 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 nie.
Brawo!
Ja dziękuję bardzo, dziękuję, ale wiersza się nie tańczy.
Będziesz prekursorem!
Kim będę?
Będziesz pierwszym, który to zrobi.
Zaczynaj, bo będziesz miał opóźnienie w koluszkach.
To jest poezja, tego się nie mówi tak na łapu capu. Jan Julian Brzechwa Tuwim. Elektrobus.
Co tak się patrzysz? To był tytuł.
Poznałem.
Chodzi. Co stoisz?
No bo takie piękne przeżywam.
Chodzi po dworcu.
Poczekaj, bo wszyscy usną. Przy tym twoim wierszyku.
Chodzi.
Poczekaj jeszcze.
No chodźże wreszcie, no. Chodzi po dworcu elektrociągnik.
Co to jest?
Lekki, przystojny, zapach obnosi dezodorantu, chuda oliwa.
Ty, co to jest?
Chodzi i wzdycha.
Ła!
Wzdycha i chucha.
Ła!
Chłód ze zmarzniętego mu brzucha bucha. Buch jak mu zimno. Uch jak mu zimno. Puf jak mu uf. I mocno wzdycha.
Ła!
I mocno zipie.
Łe!
A niepalący prąd w niego sypie. Wagony do niego podoczepiali, z tyłu i z przodu, z włókien węglowych.
Naprawdę?
I mało ludzi w każdym wagonie, bo w jednym krowy,
Koń. Mu!
a w drugim konie.
Miau!
A w trzecim siedzą same chudzielce, siedzą i jedzą otręby pszenne. A czwarty pełen jest papierochów.
Nie, nie, poczekaj, papierochy niezdrowe. Daj alkoholu.
A czwarty pełen jest alkoholu. A w piątym pełno papieroch alkoholu innego.
O! Dobrze.
W szóstym balanga. O, jaka wielka! Pod każdym kołem pęka uszczelka.
Co ty gdzie?
A tych wagonów jest ze 340 i celnik nie wie, co się w nich mieści.
O rany.
Lecz choćby przyszło 1000 judoków.
Kijaj!
I każdy zjadłby 1000 hot dogów. To żeś się naburmuszył, no.
To ilustruję, co?
Hot doga zrób.
Sam sobie <laughs> zrobię hot doga to zrobisz. To.
I choćby żaden wcale się nie natężał, każdy udźwignie. Takie to lekkie. Spoko. Gwizd. Spoko. Świst. Prądem buch.
O nie.
Co nie? Koła w ruch.
Akurat.
No co akurat? Koła.
Co mam uchem kręcić?
Koła masz na dole.
Chyba ty.
No zabuksuj tak, jakbyś ruszał, wiesz, tak. Brum, brum, brum. Próbuj.
Spróbuj dwoma.
To ty masz tańczyć, nie ja.
Będziesz wiceprekursorem. Z takimi niżkami.
Od razu, szybciutko, jak żółw po ciężale, ruszyła maszyna po szynach z zapałem, szarpnęła wagony i gna coraz prędzej i dudni, ustukała mocy i pędzi, a dotąd, a dotąd, a dotąd, na eksport, po torze, po torze, po torze, jak prędko do taktu, do taktu i stuka, i stuka, do taktu, do taktu, do taktu.
Ja już nie mogę! Koniec! Koniec, nie mogę, już koniec! Chodź, już koniec, no.
Dla kolegów zachodni wiatr. Zachodni wiatr.